Witam was serdecznie na Luźnym Monologu, przed mikrofonem Krzysiek. Trochę rzeczy nas czeka, również w świecie gier studia S C Software dość dużo się działo. Tak więc zapraszam. Już jutro zaczyna się Wielki Tydzień, z tego też powodu P A P M czekają lekkie zmiany w ramówce. Na pewno w niedzielę ukaże się Skrótowo, Luźny Monolog i Krzysiek Poleca. Reszta serii wróci dopiero w kolejny weekend. Również plany są wobec P A P M Pink, na którym od trzech miesięcy niczego nie było. Postaram się to zmienić.
Let me run to you and escape this place. Stop time, rewind, bring me back to you. I would give my heart if you only knew. What if we could stop the world tonight and run away? Just you and I, you and I. Wanna stay right here forever. It's only you and I together. They don't have to know, so just take me away.
Ciekawe rzeczy się dzieją w świecie gier od S C S Software. Na blogu studia ukazały się informacje chociażby o postojach w D L C Louisiana. Naprawdę polecam wam bardzo ładne zdjęcia, bardzo ładne lokacje, naprawdę musicie zobaczyć. Było też o ciekawych obiektach, które będziemy mogli znaleźć przy norweskich drogach w nadchodzącym dodatku Nordic Horizons. I można również obejrzeć niektóre tereny zabudowane, które znajdziemy w stanie Iowa, nad którym studio również pracuje. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję wam za ten tydzień. No też przepraszam, że to się tak trochę rozciągnęło. Życzę wam wesołych świąt dla was wszystkich. No i oczywiście do usłyszenia w P A P M Podcast. Mam nadzieję, że za tydzień się znowu usłyszymy. Tak więc wesołego świętowania. Co prawda święta dopiero w niedzielę, ale teraz z wyprzedzeniem wam życzę, ale sądzę, że w przyszłą niedzielę również będę wam życzyć. Tak więc do usłyszenia. Na razie.
Caught beneath the canvas of a burning sky, dodging embers of a world on fire. Yet there's still hope when you're by my side. They say it's darkest right before the light. Stay with me tonight, far from the fading light. We can leave it all behind. Just breathe and feel alive.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.